Siemaneczko kochani, tu Somi! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj pokażę Wam, jak odblokować sekretny skin Prowlera, więc jeżeli jesteście ciekawi, pamiętajcie o taktycznej łapeczce w górę, kodzie somiran w sklepie oraz subiku z dzwonem na tym kanale, aby takie odcinki i live'y Was nie omijały. Za chwileczkę wykonamy sobie razem wszystkie zadania, aby odblokować wszelkie elementy zestawu naszego Prowlera. Będzie ich dokładnie 7, nie są one trudne, zresztą za chwilę sami zobaczycie. Nie zwlekając, przechodzimy do pierwszego zadania, w którym należy przeszukać skrzynię przed otrzymaniem obrażeń w meczu. Czyli w tym zadaniu należy po prostu wylądować na mapie i przeszukać 7 skrzyń, zanim otrzymamy jakiekolwiek obrażenia. To zadanie wydaje się całkiem proste, zwłaszcza jeżeli latacie na jakieś spokojne miejscówki. Wystarczy wtedy, że przeszukujecie skrzynię i zadanie macie zaliczone, a za jego wykonanie otrzymacie lotnie podniebny Prowler. Jeżeli chodzi o zadanie drugie, należy namalować graffiti w Daily Bugle, więc wybieramy się na tą miejscówkę, lądujemy byle jakim miejscu i po prostu malujemy graffiti. Nie musicie go szukać, powinno Wam się ono automatycznie wyświetlić. Ja na szybko zaczęłam przewijać, więc namalowałam jakieś inne, ale generalnie nie musicie tego robić. No i malujecie je w dowolnym miejscu w Daily Bugle i zadanie macie zaliczone, a za jego wykonanie otrzymujecie oczywiście nic innego jak graffiti tag Prowlera. W zadaniu trzecim należy zebrać różne typy broni o klasie rzadkości epickiej lub lepszej w jednym meczu, czyli potrzebujecie podnieść bronie epickie, legendarne, mityczne lub egzotyczne. Wszystko to należy zrobić w jednym meczu. Musicie podnieść trzy rodzaje takich broni, natomiast nie muszą być to różne trzy klasy, w sensie epicka, legendarna i mityczna. Możecie podnieść nawet trzy legendarne bronie. Chodzi tylko o to, żeby to były różne typy, czyli pompa, PM, snajpa i jeżeli wszystkie będą legendarne, ale każdy z innego typu, no to zadanie Wam zaliczy, więc nie jest ono raczej bardzo problematyczne. Oczywiście, jeżeli macie problem ze znalezieniem, to zawsze możecie podejść do jakiegoś NPC, który sprzedaje bronie egzotyczne albo jakieś zwykłe legendarne i to zadanie sobie szybko zaliczycie, a po jego wykonaniu otrzymujecie ikonę sztandaru. No i jeżeli wykonacie te trzy pierwsze zadania, to od razu ukończy Wam się pierwszy etap, za który otrzymacie skin Prowlera. Więc już po tych trzech zadaniach waszym Prowlerem możecie sobie śmiało grać. Ale to nie koniec zadań, ponieważ potrzebujemy ich 7, aby odblokować jeszcze emotkę, więc przechodzimy do czwartego zadania, w którym należy trafiać przeciwników w głowy z broni z celownikiem termowizyjnym. Jeżeli nie potraficie znaleźć broni z celownikiem termowizyjnym, możecie polecieć sobie na Dżąsowisko, znaleźć mózgowca i kupić od niego nocnego jastrzębia. Ma on termowizję, więc z tego pistoletu możecie śmiało to zadanie zaliczać, Następnie musicie trafić w głowy przeciwników 3 razy. Nie musicie tego robić w jednym meczu. No i to zadanie oczywiście powinno Wam zaliczyć na strażnikach UR oraz na zwierzętach agresywnych, czyli wilkach, dzikach, ewentualnie rekinach. Jeżeli próbowaliście, dajcie znać w komentarzu. Za wykonanie tego zadania otrzymujemy malowanie do broni znak Prowlera. W zadaniu piątym należy zmodyfikować pojazd i przejechać nim 500 metrów w jednym meczu, więc lądujecie w dowolne miejsce, gdzie taki pojazd możecie znaleźć. Polecam wszelkiego rodzaju stacje benzynowe. Następnie podnosicie jakąkolwiek modyfikację, czy to pług, czy tam opony, nie ma żadnego znaczenia i modyfikujecie jeden pojazd. Wsiadacie i przejeżdżacie nim 500 metrów. Brzmi bardzo prosto, prawda? A za wykonanie tego zadania otrzymacie rzucaną emotkę chwyt Prowlera. A przed nami szóste zadanie, w którym należy zadać obrażenia przeciwnikom, kucając lub robiąc wślizgi. Takie zadania już były, więc na pewno dacie sobie radę. Po prostu robicie wślizg i zadajecie obrażenia. Mogą być to również obrażenia zadane na strażnikach UR, na przykład na sterowcach. Polecam je bardzo serdecznie, bardzo szybciutko wykonacie tam swoje zadanie. A kiedy to zrobicie, otrzymacie super zbieraki, energetyczny pazur. No i ostatnie, siódme zadanie polega po prostu na zbieraniu sztabek. Musicie zebrać ich 300 sztuk. Sztabki lecą ze wszelkiego rodzaju skrzynek, pokonanych przeciwników, rozwalonych pralek, kanap, przeszukanych sejfów, więc naprawdę jest ich całkiem sporo. Na pewno dacie sobie radę z wykonaniem tego zadania. Tak jak mówiłam, potrzebujecie 300 sztuk i wasze zadanie jest zaliczone, a za jego wykonanie otrzymujecie ekran wczytywania na łowach. No i oprócz tego, po wykonaniu tych wszystkich 7 zadań otrzymujecie dodatkowo czaderską emotkę Prowlera, ciach i trach. Wygląda ona dokładnie w ten sposób i jest naprawdę przekozacka. I to by były już wszystkie elementy do naszego Prowlera. Jestem trochę zawiedziona w tym sezonie, że jest ich tylko jedna strona, bo jak zapewne pamiętacie, w poprzednich sezonach były dwie. No ale trudno, Epic tak za bardzo się nie postarał. Możecie dać mi znać w komentarzu, co w ogóle myślicie o tym skinie i czy chętnie będziecie nim grali. Jeżeli ten odcinek Wam się przydał, to koniecznie zostawcie taktyczną łapencję w górę, wpiszcie w sklepie kod SOMIRAN i zostawcie sobie suba z dzwonem na tym kanale, aby właśnie takie poradniki Was nie omijały. A ja w tym odcinku już dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, życzę Wam miłego dzionka lub wieczorku i do usłyszenia w kolejnym odcinku, TikToku lub na live'ie.